Won't you talk to me? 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 Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Way tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrows. Talk to me. We'll make a new tomorrow. Talk to me. One night to find the answer. Talk to me. What makes this heart beat faster?
What makes this heart beat faster?
Look left, look right, and I come with a hook right. Hook right, hook right. This what the angles look like. Way up, stood high, taking the view when it look right. And oh, it's the good life, whipping the sauce when I cook like. Look left, look right, yeah, come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time. This what a legacy look like.
No więc witam wszystkich na dzisiejszym live'ie i tak, dzisiaj dokończymy statuę Foxy'ego. W końcu, nareszcie. Po tak długim czasie <clears throat> zostanie ona skończona. Więc niemożliwe. Acz prawdziwe. Więc tak. Otóż po tym, jak się okazało, że miałam tonę kopru, więc niepotrzebnie go szukałam. Muszę go tylko przepalić, przerobić na bloki i będę mogła to skończyć. Mam nadzieję. Więc tak. Liczę, że to skończę. I to tak bardzo liczę, że to skończę. Wait a second. Bo to jest już chyba 10. live, na którym mówię, że skończę tą statuę. I ona dalej jest nieskończona. I to mi się nie podoba. Bardzo mi się to nie <laughs> podoba. Więc trzeba to ogarnąć. Trzeba się zająć takimi sprawami, bo to tak być nie może, żeby ona została tak... Ja w końcu muszę tutaj rzeczy ogarnąć. Trzeba w końcu pójść do endu. Ogarnęłam diamentową zbroję. Statua powinna być łatwiejsza do ogarnięcia. Dobra.
Ogólnie miał być dzisiaj wcześniej live, ale nie z mojej winy został przesunięty trochę. Co zaraz shadery włączę. Więc tak. O, Dragonek, witam na live'ie. Na pewno shadery powinnam sobie włączyć. Wait a second. Gdzie są moje kochane shadery? <clears throat> I od razu świat jest piękniejszy. Ale może ja jednak trochę wolę, żeby mi drzwi nie wyważyli, więc... Dobra. <laughs> Ja to skończę dzisiaj. Ja muszę to <laughs> dzisiaj skończyć. Ja wiem, że ja to mówię po raz 10, że ja to dzisiaj skończę, ale dzisiaj to skończę naprawdę. Tak do końca i będzie zrobione. I już nigdy więcej nie będę musiała próbować tego robić, więc nice. Tylko aby tego starczyło tym razem, co jest wątpliwe. Mam nadzieję, że jednak starczy. Kiedy Moai? No właśnie jak to skończę, to wtedy się za to zabiorę. I miałam zniszczyć tego stone'a lewitującego, który tu jest, ponieważ jest po prostu. Ja mam więcej tego kopru. Wydaje mi się, że go miałam jeszcze więcej. I wydaje mi się, że go dałam tu. Albo tu. A może tutaj. No i pięknie to jest. Dobra, może starczy. Może starczy. Jest na to szansa. Nie jest to aż tak mało prawdopodobne, jak myślałam, że jest. Więc jest nadzieja, że to zrobię. Ciekawi mnie, co się stało z jednym moim kotem, bo jakby po prostu się do mnie nie teleportował. A nawet nie biegłam szybko, więc dziwne. Ale okej.
He disappear. Wait a second, czy czat nie działa? Wait. Czemu czat nie działa? <laughs> Wait a second. Bo powinien się wyświetlać ogólnie czat na tym. Wait a second. Wpadł do backroomsów, bardzo prawdopodobne. Mój czat też wpadł do backroomsów, bo nie działa. Halo, czat? Czemu nie żyjesz? Hem. Ciekawe. Czat. On się powinien wyświetlać. Ostatnio się wyświetlał. Czemu dzisiaj się nie wyświetla? Ja przepraszam bardzo, ja go naprawiałam. Gdzie on jest? Ok. Brak internetu. Ha? <laughs> Jak? Ja przepraszam. Ja przepraszam bardzo. Co się z moim czatem stało? Czemu czat stwierdził, że nie ma internetu? Może ja go po prostu kleję jeszcze raz i odświeżę. I może ożyje tym razem. Mam nadzieję, że czat wróci do żywych. No cóż. Dziwię się, że Foxy się jeszcze nie pojawił. Ogólnie rzecz biorąc. Bo on zazwyczaj się pojawia, żeby nieść chaos i zniszczenie. Aczkolwiek that's fine. A! Zapomniałam o tym jednym teksturpaku, który naprawia moją tarczę. Żeby była ładna, a nie wyglądała jak jakaś wiewiórka spłaszczona przez samochód. No i pięknie jest. Dobra. Dobra, dorzućmy tego drewna. Ja to na pewno dzisiaj ogarnę, to jest 100% pewne.
Aczkolwiek myślę, że niedługo zaczną się znowu pojawiać normalnie filmy na kanale, bo jakby ostatnio się pojawiają bardzo dziwnie i bardzo nieregularnie. Miały być w 2 tygodniu, a ich nie ma, więc myślę, że muszę to ogarnąć. <clears throat> I powinno to wrócić wszystko do porządku rzeczy, jaki tu był. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tak się stanie. Więc tak. How you escape? Dobra, nieważne. Nie jest więcej tego. Czy ja mam jeszcze A, to było wszystko, okej. Cóż. Nie jest tego aż tak mało. Nie jest tego aż tak dużo. Nie wiem, czy tak chociaż będzie z tego. Mini, witaj. Ty pisz, że live robisz. Okej. Chyba czat dalej nie działa. Nie wiem czemu. Czacie, ożyjesz? Czy on Halo? Czat, proszę, ożyj. Ożyj, proszę. Hem. Mi nie zastanawiałam się, żeby napisać, ale widziałam, że cię nie ma, więc w sumie stwierdziłam, dobra, skoro Mini nie ma, to nie będę pisać. Jeszcze 2 staki. I będę mieć stack. I czy ten stack wystarczy, żeby zrobić głowę i ręce w życiu nie starczy? Będę musiała wykopać więcej. Na pewno nie mam więcej. Jakichś jeszcze 10 staków. Albo czegoś tam. Przydałoby się. To Sławek, witaj. Ej, ten czat serio się zepsuł. Niech mi ktoś powie, dlaczego on się zepsuł. Ciekawe.
Isolated eyes, a messy mind.
Jeszcze jedno podejście uratowania czatu. Wait. Jak teraz nie ożyje, to pewnie wcale nie ożyje. Cóż, trudno. Pewnie ogarnę to następnym razem. Serio, jeden się nie przepalił. Ukradli. No serio, ukradli czat. Ale działał ostatnio przecież normalnie. No i dzisiaj też powinien normalnie działać, tylko jakiś ma problem. Z jakichś niewyjaśnionych powodów. Hello? Dobra, nie jest tego aż tak mało. Ta patyki na pewno. Takie będą idealne. Foxy, witam. Alan, witam na live'ie. Dobra. Ej, czat serio umarł <laughs> na live. But why? Just why? Nie mam pojęcia, co zrobić z tym faktem. On chyba nie ożyje. Jakbym chciała, żeby ożył, chyba bym musiała zresetować live'a, a tego bym nie chciała robić. Czemu on nie działa? Może się ogarnie w jakiejś niezbyt dalekiej przyszłości, ale... Wait, what? Wait, what? Wait, what? What? Foxy, o co ci chodzi? Nie mam zielonego pojęcia, o co ci chodzi.
Dobra. System Discorda oszukał. Wiecie co? Ja zrobię jeszcze inną rzecz, mogę zrobić. Mogę wywalić czat i go dodać z powrotem. Dodaj. Czemu on się dodał jakoś dziwnie? Wait. Aha. Wiem, czemu się dodał dziwnie. <laughs> Wait, what? What happened? Ja tutaj próbowałam naprawić czat, przez sekundy nie patrzyłam. What happened? Czemu czat nie działa? Jestem zła. Tajemnica. Tajne przez poufne. Wiecie co? Ja chyba będę musiała zrestartować live'a zaraz. W sensie uruchomię go za sekundę z powrotem, ale nie wiem, co się zepsuło. Strona się rozwaliła przez brak internetu. Nie rozumiem. Jak? Dlaczego? Jak? Ale no zresetuję go tylko. W sensie uruchomię go z powrotem. Bo strona jakby nie ogarnęła, chyba że live'a mam. Czekajcie.